Lift zawieszenia BMW E46 Dystanse podniesienia podkładki Kit. Lift zawieszenia BMW E46. Do zaoferowania mam podkładki do całkowitego podwyższenia zawieszenia BMW E46. Przod 30 mm, tył 30 mm. Montaż jest bardzo prosty i łatwy. Zestaw zwiększa prześwit auta bez żadnych przeróbek oryginalnych podzespołów. Zestaw montowany bez żadnych wierceń ani zmiany konstrukcyjnych auta. Zestaw kompletny bez konieczności dokupowania jakichkolwiek elementów. W opakowaniu znajdują się wszystkie elementy konieczne do zwiększenia liftu wraz ze śrubami. W razie zainteresowania prosimy o podanie adresu i telefonu do dostawy. Dostawa za pobraniem. Pozdrawiam.